Cześć, siemanko, moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie zagramy sobie w grę Plug and Play. Jest to gra, którą nagrało bardzo wielu polskich, jak i zagranicznych youtuberów. Ogólnie gra nie ma większego sensu, są to nawiązania do Boga, i ogólnie do chrześcijaństwa, ale tu właśnie jakiegoś głębszego sensu w tej grze nie znalazłem. I zaczniemy właśnie sobie grać w tę grę. Ogólnie gra kosztuje 3 euro na Steamie. Właściwie zobaczymy, czy jest warta tej ceny. I okej, po włączeniu gry musimy podłączyć tą wtyczkę. Czekajcie, jeszcze założę słuchaweczki. Więc będzie to tylko taki spokojny odcinek bez na pewno nie będzie tutaj dużo cięć, bo nie wydaje mi się, żeby cięcia były tu potrzebne. Okej, mamy tutaj pierwszą wtyczkę. I to musimy sobie tak to wpiąć właśnie tutaj. I okej, tutaj mamy Plug and Play. Okej, dwa paluszki, okej. Góra, dół, góra. Więc jakieś chóry anielskie, nie wiem, co się dzieje po prostu. <laughs> Oj, nie trafiłem. A to chyba ma trafić. To co się będzie? A, jeszcze raz. A, chyba to ma trafić w to. Skoro tak. Okej. Okej. Psuj się palce. Okej, tu biegnie jakaś wtyczka, coś, nie wiem. Okej. I wracaj z powrotem, i z powrotem. I jeszcze raz. Okej, i uciekłeś. A ty... Oj! <laughs> A, resuscytacja to było 30 na 2 chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A, okej. I to taka niepełna resuscytacja. A teraz możemy go bić, tak? A masz, a masz, a masz, szatanie. Okej. Znów biegnie i znów możemy go zawrócić i znów. Więc no ogólnie gra nie ma większego sensu. Okej. I znów uciekł. Walnie, walnie, walnie. O, tak. <laughs> Wiedziałem. I wracaj. I jeszcze. I jeszcze raz. Dobra.
Nawet powstała teoria na temat tej gry. Jeżeli tam będzie mi się chciało i znajdę link, to wstawię wam w opisie. Okej, teraz mamy wpiąć tę wtyczkę. Okej, to jest fajne, to jest, mi się podoba nawet. Takie wpinasz i ciemno, a wypinasz i jasno. I fajne to jest. Okej, wepnijmy. Kliknijmy guzik. Okej, on wstał. I co teraz? Aha, teraz będą się popychać, dotykać. A masz. A masz. A to jest co? Co tu się trzeba? Czekajcie, może w tę stronę. A, okej. Dobra, czyli oni muszą się jakby ze sobą połączyć chyba. Okej, tu dalej to popychanie. I teraz co? <laughs> Okej. I co, teraz będą się tak zabijać? Okej, to mam guzik. Okej, tu jest z powrotem to. A ten się sam popchnie, nie? <laughs> Ten sobie gdzieś poszedł. Okej, to mam guzik. Czekajcie, gdzie to wpiąć? Nie wiem, gdzieś tutaj, nie? A. Aha, okej. Dobra, to sobie położymy tutaj i wepnijmy sobie tę wtyczkę. Dobra, to dajmy sobie na przykład na krzyż. Okej, schował wtyczkę. Okej, to mamy drugą wtyczkę, okej. Nie. Co? <laughs> Czekajcie. Aha, czyli mamy mu pomóc się wysrać, zajebiście. Dobra, to klikajmy. Aha, okej, pieniążki. Okej, jeszcze jeden. Okej, mamy pieniążka teraz. On idzie z tym pieniążkiem. To czekajcie, rzućmy go tam może. To i drugiego. Aha, okej. A wyrzućmy tamte pieniążki dalej. I co? I podniósł te pieniążki. <laughs> Okej, dobra, to było dziwne. Okej, czyli teraz to mamy wyjąć i tutaj włożyć to. Chyba to drugie też. Okej, to mamy to włożyć. A, i to trzeba było, okej.
Hello.
No, cześć.
Hello.
Hi.
Do you know you?
Do I know you?
I don't know.
Okej.
I know you.
I know.
No dobra, spróbujmy tak. I love you.
I love you.
I don't think I love you.
<laughs> Okej.
I love you.
I love you.
I think you don't love me.
Hug me.
Przytul mnie.
I'm not sure.
No.
Do you listen to me?
I do.
No dobra.
Sure.
Yes.
No.
No.
Yes.
No.
No.
Yes.
No.
No.
Yes.
No.
No.
Yes.
A teraz dajmy yes.
Yes.
No.
<laughs> Okej, dobra. To było dziwne. Dobra. Teraz wracamy. Tu mamy jakąś inną osóbkę. Do you love me?
Do you love me?
I don't know.
Aha, okej. I think you love.
I think you love me.
I don't love you enough.
I love you.
I love you.
I don't think I love you.
Are you sure?
I think you don't love me.
I know I love you.
I know I love you.
I'm not sure.
I do love you.
I do love you.
I don't.
Aha, tu już nie mamy większego wyboru, tylko mamy...
It hurts.
I'm leaving.
Aha. Wychodzę. Dobra, na razie. Nie chcesz z nami rozmawiać, to cześć. No okej. Jesteśmy teraz smutni, bo zostawiła nas jakaś... Okej, to wciśnijmy. Okej, znów to mamy wyjść. To jest, kurde, takie zryte ta gra, że szok. Tak patrzę, czy mi się nagrywanie włączy. Okej. Czekajcie, bo się zgubiłem w końcu. Co myśmy mieli zrobić, bo dostałem jedną wtyczkę, czy co, bo ja już nie wiem. Ej, co jest? Teraz nie rozumiem. A może trzeba... Aha, okej. Dobra, i teraz oni mają się z powrotem połączyć? O, jak słodko. O, dobra, już nie jest słodko. Aha. Okej.
Nie mów, że się im Okej. Nie mów, że im się... Okej, dobra. Aha, czyli powstało takie trio, tak? Dobra, spróbujmy już pójść tu, pójdźmy w lewo może. Okej. Nie mów, że ty też mu się wepniesz w dupę, co? Aha, okej. Dobra, to mam dalej podpinać te wtyczki, czy... Fuck. Dobra, kolejny do kolekcji. Dobra, tu musimy podpiąć to z tym. Ok. A to chyba teraz tutaj. Dobra. To jest dziwne. To se zepnijmy z tym. Dobra, już tutaj padłeś i to tak będzie w kółko. Czekajcie, teraz spróbujmy to z tym, a to z tym. Okej, znów te palce, dobra. To zetknij się, nie, nie. To chyba nie tak miało być. Chyba coś zepsułem. A nie, dobra, wszystko jest w porządku. I znów te chóry. Ta muzyczka, musimy chyba urwać tego palca. O, chodź ze mną, palcu, bo ja cię muszę urwać. No nie. Okej, urwaliśmy palca, dobra. <laughs> Tylko ten palec to wtyczka, tak. Dobra, puśćmy to. Okej, ten już wyszedł jednemu z dupy i teraz będzie gdzieś szedł. Okej, wyszedł przez jakieś drzwi. Aha, i teraz mamy wpiąć tego palca tutaj. Aha, okej. Czyli to koniec, tak, koniec tej gry. Kliknijmy end. Widzicie, tu mamy wszystko już odblokowane, możemy sobie chyba na kolejne segmenty, jeżeli byśmy chcieli, no to możemy sobie rozpocząć od danego segmentu i to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli film wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Gra jest naprawdę bardzo dziwna, przepraszam was teraz, ale skończyło mi się właśnie miejsce na karcie i teraz jest bez kamerki. Ale gra jest naprawdę bardzo dziwna. Jeżeli chcecie sobie, jeżeli macie jakąś teorię spiskową na temat tej gry, no to podzielcie się z nią w komentarzach, albo Jeżeli chcecie zagrać tą grę, no to oczywiście gra jest dostępna na Steamie, ona kosztuje no 3 euro. No czy gra jest warta 3 euro? No w sumie nie wiem, trudno mi to określić, ale jak na 15 minut rozgrywki, no to nie jest warta. I to było właściwie tyle. Jeżeli film Wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli macie jakieś rady lub pomysły na dalsze filmy, no to oczywiście piszcie na dole poniżej w komentarzach. A jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale i chcecie być na bieżąco z najnowszymi produkcjami, no to oczywiście subskrybujcie mój kanał, wbijajcie na mojego Facebooka, Aska oraz Instagrama. Ja się z wami żegnam, moi drodzy. Ta gra jest na Steamie. Do kolejnego filmu, trzymajcie się, cześć.